Zacznę od ciebie, Domi. Chyba bliskie spotkanie z jelitami cię nie zachwycił.
No nie, no nigdy nie miałam do czynienia jeszcze. Ja jestem dziewczyna z miasta, ja pierwszy raz miałam flaka w ręku.
Musimy czasami pracować z produktem, który nam nie za bardzo leży. Twoja kiełbasa smakowała i wyglądała jak kiełbacha.
Dziękuję, szef.
Brawo.
Dziękuję.
Kordian.
Tak, szef.
To, co zrobiłeś z kaczką, moim zdaniem to jest dzieło sztuki.
Dziękuję, szef. Byłem naprawdę ogromnie dumny, chociaż zawsze można zrobić coś ciut lepiej.
Minus. Wiele razy wam mówiłem, że nie toleruję blendowanych ziemniaków puree. Zrobiłeś dokładnie to, co nienawidzę. Martyna.
Tak, szef.
Poddałaś się.
To prawda, walczyłam, żeby się ogarnąć bardzo.
Wygrałaś tą walkę. Ogarnęłaś się.
Dziękuję, szef.
Nie ma walki, której byśmy nie wygrali, nawet przegrywając jedną bitwę. Wczoraj przegrałaś bitwę, to nie oznacza, że przegrałaś wojnę.
Czuję się jak Feniks z popiołu. Wczoraj totalna depresja, a dzisiaj mi się udało do góry wspiąć.
Józek.
Tak, szef.
Przekonały mi twoje placki. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś smażył placki na maśle nieklarowanym i nie widziałem nigdy, żeby placek był konfitowany. To, co chciałeś osiągnąć, osiągnąłeś. Niestety kiełbasa nie została wykonana dobrze przez ciebie. Muszę ci dać minus.
Rozumiem, szef.
Osoba, która dołącza do Witka i Dominiki, jest moim zdaniem bardzo dobrym elementem w kuchni. Widzę u niej albo u niego duży postęp. Nie tylko w gotowaniu, tylko w otwieraniu siebie i współpracy z innymi. Kordian, jesteś w finale Hell's Kitchen. Możesz dołączyć do Dominiki i do Witka.
Cieszę się z tego, że mój cel staje się coraz bliższy. Robię tutaj naprawdę wielkie kroki i to jest dla mnie największy sukces.
Kolejna osoba, która dołączy do finału, jest osobą nadzwyczajnie grającą po swojemu. Zaciętą, ambitną. Ta osoba czasami, i to naprawdę mnie wkurzała. Ale widzę cechę, którą jest mi bardzo potrzebna w kuchniach. Zapał. Kolejną finalistą jest Domi.
Brawo. Super. Brawo, kochana moja.
Wierzę w ciebie.
Dziękuję, szef.
Możesz dołączyć do finalistów.
Fantastycznie się czuję, nie swojo, bo ja naprawdę wszystko, co miałam szansę pokazać, nauczyłam się tutaj.
Martyna i Józek przeszli bardzo długą drogę. Najgorzej jest odpaść na ostatnim zakręcie. Tuż przed finałem.
W 4 osoby sobie poradzicie na serwisie?
Nie, szef.
Nie, szef.
No, przydałaby się jeszcze osoba.
Wyczułam mały dreszczyk emocji i mały podstęp. I mała nadzieja zakiełkowała w moim sercu.
Ja też jestem pewien, że jedna osoba wam się przyda jeszcze do finału. Józek, czemu ty powinieneś być w finale, a nie Martyna?
Kiedy przychodziłem do Hell's Kitchen, myślałem, że pokażę, jak gotuję, jaką mam wiedzę, jaki w tym jestem dobry. Pierwsze 3 odcinki to bardzo zweryfikowały. Więc zacząłem traktować Hell's Kitchen jak jedną wielką szkołę, gdzie uczę się każdego dnia. Myślę, że to ten element i determinacja nawet w chwilach, kiedy było źle, to definiuje, że ja powinienem znaleźć się w finale.
Martyna, mam to samo pytanie do ciebie.
Tak, szef. Szef, od 15 lat pracuję w gastronomii. Jest to moja wielka pasja i mimo swoich lat wiem, że jeszcze mogę dużo zrobić w tym temacie, żeby naprawdę pokazać swoje super umiejętności. Kocham to, identyfikuję się z tym. To jest moje życie po prostu. W takim momencie czujesz, że musisz powiedzieć 3 najważniejsze zdania twojego życia, jeśli chodzi o ten program.
Obaj z Martyną mamy wielkie serducha do gotowania.
Józek, masz rację. To jest jak w szkole. A do ostatniego egzaminu dopuszczam Martyna, bo tak czuję w głębi serca.
Dziękuję, szefie, bardzo.
Jesteś w finale Hell's Kitchen. Brawo!
Ja po prostu kocham gotować, kocham zapierdzielać na kuchni i cieszę się, że to wyczuł, że to zobaczył i że jestem tu, gdzie jestem.
Józek, wiesz, co cię pokonało teraz? Ty. Sam siebie pokonałeś. Przede wszystkim nie uwierzyłeś w siebie. To nie chodzi o umiejętności kucharskie. Chodzi o umiejętności z mojej strony dobrania takiego zespołu, który spowoduje, że co by nie działo się, wiem, że oni będą jedną drużyną i jednym głosem będą grali tą samą piosenkę.
Rozumiem, szef.
A tutaj nie zawsze pykło.
To prawda.
Powiem ci to tak. Przestań kombinować dookoła i skup się na swoim gotowaniu, bo jesteś dobrym kucharzem i wierzę w to, bo doszedłeś do półfinału. Ale to jest ten czas, żebyś mi oddał czarną zapaskę i pożegnał się z Hell's Kitchen.
Oczywiście, szef.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Dzięki. To była ogromna przyjemność i ogromny zaszczyt pracować z panami, z
Dziękuję. Powodzenia, Józef.
Powodzenia.
szefami. Jesteście cudowni.